Niemcy ubóstwili sami siebie. W efekcie tego zaczęli składać ludzi w ofierze. Narodowi socjaliści ogłosili siebie narodem wybranym. Bóg Niemców nie był już Bogiem wszystkich ludzi. Ludźmi prawdziwymi mieli się okazać tylko sami Niemcy.
Po udanej inwazji na Francję, kiedy już nie ma kto patrzeć na to, co się dzieje w Polsce, bo wszyscy patrzą, jak wali się w gruzy Imperium Francuskie, następuje zaostrzenie kursu wobec Żydów. W Warszawie, prawda, ogrodzono coś koło 5% terytorium Warszawy, a wciśnięto tam prawie 40% ludności Warszawy. Już mamy ten pierwszy etap eksterminacji, czyli stworzenie absolutnie nieludzkich warunków bytowania, zagęszczenie gigantyczne ludności na niewielkim terenie i odcięcie tej ludności od zewnętrznych źródeł zaopatrzenia legalnych, bo oczywiście Polacy natychmiast zaczynają dokarmiać głodujące i umierające z głodu getto.
W Polsce okupacja inaczej wyglądała. Polacy byli mordowani od pierwszego dnia wojny. To nie jest tak jak okupacja we Francji gdzieś, czy w innych krajach zachodnich.
Kolaboracyjny rząd z Vichy francuski rękami właściwie urzędników policji sam niejako pakował osoby narodowości żydowskiej do wagonów i wysyłał je do obozów koncentracyjnych.
Icchak Kacenelson miał aryjski wygląd, używając terminologii tamtych czasów. I Armia Krajowa właśnie poprzez swoje komórki legalizacyjne wyrobiła mu fałszywe papiery. I udało się Armii Krajowej i Polskiemu Państwu Podziemnemu wydostać Icchaka Kacenelsona z Generalnej Guberni i wywieźć na zachód. Przejechał przez III Rzeszę i trafił do obozu przejściowego w państwie Vichy, gdzie go zdemaskowano jako Żyda i francuska policja zapakowała go do niemieckiego pociągu, który przewiózł go w drugą stronę przez całe terytorium III Rzeszy do niemieckiego obozu zagłady na terytorium Generalnej Guberni. Jednostkowe losy jednego człowieka, ale pokazują wielką jak piekło przepaść między postawą Polaków wobec sąsiadów, współobywateli, a postawą rozmaitych instytucji na Zachodzie. Gdyby Polacy byli antysemitami, Niemcy nie musieliby im grozić karą śmierci za chęć pomocy Żydom. Gdyby Polacy byli antysemitami, Niemcy nie mordowaliby tylu Polaków za podawanie kromki chleba sąsiadom w potrzebie. Duńczyk, Holender narazi się na naganę ze strony władz okupacyjnych. Polak zostanie zabity. I jak się wczytamy w rozporządzenia niemieckie, to zobaczymy tam, że kara śmierci grozi nie tylko za podanie kromki chleba, ale za chęć pomocy. Za chęć, za sam zamiar, za gest wyciągnięcia ręki w stronę Żyda grozi Polakowi kara śmierci. Tak to wygląda.
Groziła również kara śmierci dla całej jego rodziny. On sprowadzał również niebezpieczeństwo dla swojej rodziny, a często również dla sąsiadów.
Trzeba pamiętać o tym, że to nie tylko rodzina Ulmów jest takim przykładem heroicznej postawy i wielkiej ofiary. Ja sam pochodzę z takiej niewielkiej miejscowości Miechów, w Siedliskach. Cała rodzina została rozstrzelana, w tym dwoje dzieci straciło życie za to, że pomagali.
Niemcy by w ogóle nie grozili karami antysemitom. Karami grozi się chrześcijanom, tym, którzy od samego początku Żydom pomagają.
Po 1941 roku, kiedy Niemcy rozpoczynają wojnę z Rosją, podejmują już plan ostatecznego rozwiązania.
Wszyscy patrzą na wschód, na to, jak Armia Czerwona ponosi spektakularną klęskę za klęską, jak Blitzkrieg po prostu pędzi przez te równiny rosyjskie i nikt nie patrzy, co się dzieje na zapleczu frontu. A tam się zaczyna mordowanie, systematyczne mordowanie Żydów, czyli zagłada.
To jest kwestia już konferencji Wannsee i tego wszystkiego, co się z tym wiąże. Kierunek jest jeden: mordowanie do ostatniego Żyda. Nie ma tu litości.
Zapada decyzja o wymordowaniu 11 milionów Żydów. 11 milionów. To jest, w Wannsee jest to podsumowane. Przekracza nasze zdolności wyobrażania się, rozumienia fakt wymordowania około 6 milionów Żydów, a to było w myśl planów niemieckich zaledwie połowa. Niemcy zrobili podsumowanie i do tej liczby 11 milionów doliczyli również Żydów brytyjskich, szwedzkich, tureckich. Ich też chcieli wymordować, stąd te 11 milionów.
Decyzja o tym, aby w sposób zorganizowany, państwowy, bo to trzeba powiedzieć wyraźnie, o eksterminacji 11 milionów osób przyszła bardzo łatwo.
Na konferencji w Wannsee był obecny przedstawiciel Hansa Franka, reprezentujący generalne gubernatorstwo. I na koniec protokołu z konferencji w Wannsee on zgłasza postulat, żeby zacząć od generalnej guberni. Zanim się zacznie zabijać Żydów gdzieś indziej, to zacząć tu. Z kilku względów. Nikt nie wie, co się dzieje na okupowanych ziemiach Polski. Przypomnijmy, ograniczenia w poruszaniu, system represji dotykający Polaków, który po prostu uniemożliwiał nawet zdobywanie coś, co dzisiaj nam się to wydaje niemożliwe, tak? Wojnę na Ukrainie obserwujemy minuta po minucie dzięki mediom społecznościowym. Trudno jest nam wyobrazić sobie, że ludzie nie wiedzą, co się dzieje kilka kilometrów od nich, ale tak jest, dokładnie tak jest. Druty kolczaste, strażnicy, psy. Koniec. Nie wiemy, co się dzieje za drutami kolczastymi. Po to między innymi rotmistrz Pilecki idzie do obozu w Auschwitz, żeby się dowiedzieć, co się tam dzieje.
No i ten postulat. Najpierw generalne gubernatorstwo, a Niemcy mają to do siebie, że postępują dosyć planowo, logicznie i pragmatycznie. No rzeczywiście, na terenie generalnego gubernatorstwa jest Żydów bardzo dużo, nikt nie wie, co się tam dzieje. Łatwo jest do generalnej guberni dowieść Żydów ze Słowacji, z Węgier, koleje istnieją. Z punktu widzenia pragmatycznego, nieludzkiego myślenia Niemców, takiego przemysłowego traktowania śmierci. Oni to traktują jako problem logistyczny do rozwiązania. Lato 1942 katolicka pisarka Zofia Kossak pisze ulotkę w imieniu Frontu Odrodzenia Polski, katolickiej organizacji.
Ten duch polskości i charakter bardzo mocno wypunktowała w tym liście jeden z najważniejszych dokumentów II wojny światowej, protest z wykrzyknikiem z 11 sierpnia 1942 roku. Ten list powinien być obowiązkową lekturą w szkołach. Jest niewielkim dokumentem, skrótowym, napisanym językiem polskim znakomitym, ale przede wszystkim uderzający w sedno sprawy, czym jest zło, a czym jest dobro. Że najgorsza rzecz to jest oswajanie się ze złem.
Padają słowa niezwykłe. Ten, kto milczy, jest wspólnikiem zbrodni. Ten, kto nie potępia, jest współuczestnikiem zbrodni.
Rada Pomocy Żydom, Żegota, stworzona przez Polskie Państwo Podziemne, to właściwie komórka bez precedensu w całej okupowanej Europie.
W ukrywanie jednego Żyda zaangażowanych było mniej więcej 10 osób. Tyle tylko, że Żyd mógł nie przeżyć. Na skutek różnych okoliczności mógł wpaść w ręce Niemców, co nie zmienia faktu, że te 10 osób każdego dnia ryzykuje życie, pomagając. Pomagając na rozmaite sposoby. Żegota te sposoby w pewien sposób uporządkowała, zinstytucjonalizowała, dysponowała przede wszystkim pieniędzmi. Wyobraźmy sobie, przecież Niemcy wprowadzili nie tylko ścisłe racjonowanie żywności. Niemcy wprowadzili reżim żywnościowy w generalnym gubernatorstwie, bezwzględnie ziemię polskie eksploatując. Polacy mieli żyć na granicy biologicznego przetrwania, a cała żywność szła do Niemiec. I teraz, jak w takich warunkach, kiedy na człowieka przypada pół kilograma chleba podłej jakości, marmolada z buraków albo z marchwi, jak utrzymać tych, którzy się ukrywają? Skąd? Za co?
I tu nieoceniona jest pomoc Żegoty. Gigantyczne pieniądze. Pod koniec funkcjonowania Żegoty, czyli w lipcu 1944 roku, miesięczne wydatki państwa polskiego, podkreślmy, państwa polskiego, które nie istnieje formalnie, na pomoc Żydom sięgnęły 4 milionów złotych miesięcznie. Na co idą te pieniądze? To właśnie bezpośrednia pomoc, często niewystarczająca. To nie ma wątpliwości. To są dziesiątki tysięcy, jeśli nie setki tysięcy ukrywających się ludzi, którym trzeba dać pieniądze. Skąd wziąć te pieniądze? Tych, którzy ukrywają, nam to po prostu fizycznie nie stać. Na wsi jeszcze gdzieś tam się Żydów ukrywających się na wsi da jakoś wykarmić. Wieś polska zawsze pokazywała, że sobie radzi w najtrudniejszych sytuacjach. Ale w mieście skąd człowiek pracujący w przedsiębiorstwie pod niemieckim nadzorem ma brać pieniądze na wykarmienie ukrywającej się u niego rodziny żydowskiej? No więc tu idzie pomoc z budżetu państwa. Za sumami pieniędzy kryją się ludzkie życia. 500 złotych to jest taki próg biologicznego przeżycia miesięcznie. Człowiek jest wtedy głodny, ale ma szansę przeżyć. Nie dzieją się takie sceny jak w getcie, gdzie ludzie, dzieci przede wszystkim, umierają na ulicach z głodu, fizycznego wyniszczenia. Państwo polskie stara się, żeby tak nie było, stąd te wielkie wydatki.
Siatka Polaków współpracujących z Żegotą była ogromna i bardzo profesjonalna.
W pewnym momencie wyrabiano dziennie około 500 fałszywych dokumentów. Każdego dnia 500 fałszywych dokumentów dla 500 ukrywających się obywateli polskich żydowskiego pochodzenia. A to przecież dobry, dobry dokument wymaga przekupienia Niemca, żeby zdobyć puste blankiety, albo przekupienia Niemca, żeby zdobyć papier, na którym się te puste blankiety drukuje. Przecież nie wystarczyło zrobić blankiet dowodu osobistego czy kenkarty. Do tego trzeba było dorobić zezwolenie na pobyt, zaświadczenie o miejscu pracy, bo przecież istniał przymus pracy. Człowiek, który nie miał zaświadczenia, że gdzieś pracuje, natychmiast był wywożony do Niemiec. Do tego trzeba było dorobić fałszywą metrykę chrztu, czyli trzeba było dotrzeć gdzieś do parafii i być może jeszcze w księgach metrykalnych uzupełnić te wpisy. To jest cała gigantyczna, skomplikowana machina, a my widzimy efekt. 500 dokumentów dziennie.
Od dojścia do ksiąg ewidencyjnych, do ksiąg, tutaj księża, zakonnice, księgi chrztu, czy tak samo odnośnie śmierci można było załatwiać odpowiednie papiery i tego dokonywano.
Najłatwiej było ukryć dzieci. Bardzo szybko się asymilowały, bardzo szybko przyjmowały pewną kulturę. Te dzieci uczono bardzo często pacierza, chrzczono te dzieci, przygotowywano dla nich metryki chrztu. To dawało im tak naprawdę przepustkę, jeśli tak to nazwać, do życia.
Najczęściej Jak Niemcy sprawdzali, czy nie jest Żydem? Bardzo prosto. Pomódl się. Nie? Powiedz zdrowaś Maria albo Ojcze Nasz. Jak nie umiesz, to wiadomo, że jesteś Żydem.
Sprawdzał, czy to dziecko ma medalik na przykład, pytał, czy zna Najświętszą Panienkę i czy umie zdrowaś Mario. Spontanicznie musiały umieć podjąć tego typu modlitwę, ukłonić się na przykład, czy też zdjąć czapkę przed kościołem, przyklęknąć, czyli w naturalny sposób zachowywać się tak jak pozostałe dzieci po stronie aryjskiej. Tylko w ten sposób te dzieci mogły przeżyć.
Tutaj taka symboliczna scena spotkania Jana Karskiego z bankierem Rothschildem, który ponoć miał powiedzieć do Karskiego: ja nie mówię, że pan kłamie, ale ja po prostu nie mogę panu uwierzyć.
Smutną przecież konstatacją tego czasu jest to, że wiele środowisk żydowskich i innych alianckich wcale nie było tak chętne do pomocy. I Polacy zostawali z tym sami. Przecież znane są historie statków wypełnionych Żydami, które się cofały, nie, z Ameryki, bo nikt nie chciał ich przyjąć. Polacy to robili właśnie z pobudek bardzo klarownie moralnych, bo Kossak-Szczucka o tym też mówi. To jest jakby w jej założeniu, że trzeba być po prostu chrześcijaninem. I to z powodów chrześcijańskich, katolickich to robi. Żegota tylko dlatego w takiej skali mogła funkcjonować, że ten wymiar moralny w tkance społecznej był tak głęboki.
Zresztą piszą sami, Ringelblum kilka razy pisze o tym, jak Polacy im pomagają. Zachowały się wzmianki, piękne wzmianki o tym, jak Żydzi dostają pieniądze, nie wiedzą skąd. Po prostu pojawiają się pieniądze, za które oni mogą przeżyć kolejny dzień i pisze Żyd, nasza wdzięczność dla tych, którzy coś takiego robią. I nadzieja, że kiedyś będziemy mogli podziękować.